W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w łatwy i prosty sposób zrobić własny szablon buta. Czyli zrobimy zdjęcie, obrobimy je, a później będziecie mogli projektować niesamowite rzeczy na swoich własnych bucikach. Zapraszam.
Anger has a place in all of
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Czuga i witam Was na moim kanale w kolejnym poradniku. Tak jak wspominałem, dzisiaj będziemy robili własny szablon buta, ze swojego buta. Tak naprawdę, zdjęcia. Bo zrobimy zdjęcie i zrobimy z niego szablon. W moim przypadku są to nowiutkie Nike Air Force One. To nie jest przypadek, że one są tutaj dzisiaj na odcinku i to nie jest lokowanie produktu. Chociaż fajnie by było, gdyby Nike lokowało się tutaj. Ale te buty będą wykorzystane do innego odcinka, ponieważ będę je personalizował dla jednej osoby. Jednej pewnej osoby. Dla kogo zobaczycie, dlatego warto zostawić subskrypcję, ponieważ jeden z kolejnych odcinków to właśnie będzie z malowania butów. Będę naprawdę na nich malował pierwszy raz. Ale słuchajcie, żeby przejść do odcinka, co należy najpierw zrobić? Oczywiście zdjęcie naszych butów. Przechodzimy do programu Photoshop, możecie zrobić to telefonem komórkowym. Ja po prostu strzeliłem zdjęcie takie, jakie teraz tutaj oto widzicie. Kiedy zdjęcie jest już gotowe, wrzucone do programu, teraz musimy wyciąć je z tła i również wyciąć każdy tutaj jeden element takiej łaty. W zależności od tego, co chcemy zaprojektować. Ja na przykład chciałbym, żeby każda łata była na przykład innego koloru, sznurówki innego koloru, więc każdy, każdą tutaj łatę, jedną, drugą podeszwę, znaczek Nike chcę wyciąć, ponieważ będę zmieniał te kolory. Jak wycinać? U mnie jest poradnik na kanale, jeżeli ktoś spotyka się z tym pierwszy raz i chce zacząć przygodę z grafiką. Więc tutaj jak najbardziej zaznaczamy i wycinamy piórem całe buty dookoła i każdy element. Ja, żeby nie przynudzać, oczywiście zrobię to w delikatnym przyspieszeniu. A korzystając z okazji, jak będzie to już wszystko wycięte, to chciałbym Wam powiedzieć o Discordzie graficznym, który powstał, Discord Czugersów. Jest grupa Czugersów na Facebooku, na którą zapraszam, kreatywną, gdzie wrzucacie swoje prace. I teraz powstał Discord, na który Was jak najbardziej zapraszam. Tam dzielimy się swoimi pracami, wymieniamy swoje poglądy na temat grafik. Jest na nim atmosfera bardzo kreatywna, jest wielu kreatywnych ludzi, nie tylko ze strefy graficznej, ale także z różnych innych dziedzin branży projektowania, dlatego zapraszam jak najbardziej na naszego Discorda. Link macie zapraszający w opisie. But jest wycięty, podzielony na warstwy, zresztą sami możecie zobaczyć. E, no tutaj akurat jakieś takie mniejsze elementy mi się trafiły. Może od góry polecę. O, na przykład mamy tutaj znaczek. Tak, każdy jeden element mam wycięty, więc będę mógł na nim oddzielnie pracować. Również mam całego buta. Zaraz tutaj wezmę, wyłączę, żeby Wam szybko pokazać. Mam również całego buta, który może się przydać do tego, aby maskować całe grafiki, które chcielibyśmy umieścić. I teraz jak kolorować naszego buta. Kiedy mamy wszystko wycięte, przygotowane, no i na przykład wybraliśmy na samym początku znaczek Nike. Także znaczek Nike będzie jakiegoś tam koloru. To możemy zrobić to na różne sposoby. Ja na przykład polecam powielić tą warstwę. Czyli trzymamy Alt i do góry, trzymamy Alt, wtapiamy ją tutaj w naszą warstwę sześć, akurat to jest znaczek Nike, zresztą możemy sobie sprawdzić. I tą warstwę u góry możemy nałożyć na nią kolor. Powiedzmy, że chcemy kolor Niebieski. Jak sami widzicie, nie wygląda to za dobrze, ponieważ powinniśmy mieć specjalny szablon ze światłami na nasze buty. Akurat tutaj będziecie mieli przypadek z butami białymi, dlatego też zostawiłem jedną tutaj tą warstwę na samym dole całych butów. Kopiuję ją, włączam i kopiuję ją, przełączam na samą górę, przerzucam. Mam ją zduplikowaną, tak? Teraz nam ten niebieski zniknął. I teraz, jeżeli ta warstwa jest włączona, szukam tryb mieszania, który jakby pokaże nam ten kolor niebieski, ale także pozostawi nam cienie i zarysy naszego buta, naszej skóry, który tutaj jest. No i sprawdzamy, który tutaj by był najbardziej odpowiedni. Tryb naszego mieszania. Tak, zostawimy nakładkę. Wydaje mi się, że jest to efekt najlepszy. Oczywiście widać tutaj defekty przy moim wycinaniu dosyć szybkim, ale mam nadzieję, że wy się przy swoich butach postaracie bardziej. Tą warstwę na samej górze blokuję, żeby ona nam się nie przesuwała, bo ona zostanie nam jako światła. Oczywiście można zrobić więcej warstw, żeby ten kolor, te światła były jeszcze bardziej naturalne, ale jakby to ma być łatwy i szybki sposób do zrobienia takiego mock-upu. I teraz chcemy, żeby kolejne elementy były niebieskie. Wybieramy na przykład ten element, również kopiujemy, wtapiamy, klikamy dwa razy, nałożenie koloru i również nakłada nam się kolor niebieski. W taki sposób właśnie możemy kolorować swoje buty. Ja teraz tak przykładowo po prostu pokoloruję na różne kolory, tak żeby pokazać Wam, co można zrobić w dalszym etapie. W trakcie trochę wizja mi się zmieniła, no i przygotowałem żółto-niebiesko-białe Nike. Dlatego no, nie każdemu muszą się podobać, bo personalizacja polega na tym, żeby tak naprawdę Wam się spodobało lub osobę, dla której to personalizujecie. Tak mi się przynajmniej wydaje, tak, no, ktoś będzie w tym chodził. Ale tutaj oczywiście jest to jak najbardziej dla fanu, dlatego wybrałem właśnie żółty, niebieski, bo mi się bardzo spodobał. I teraz ostatni trik, pokażę Wam, jak dodać na przykład jakiś obrazek na tego buta w danym miejscu, powiedzmy. Ja wybrałem, że chciałbym umieścić właśnie taką grafikę na buty. Wytnę tło, zaznaczę wszystko, wy wybierzcie swoją i wklejam na buty w jednym kolorze. Wklejamy oczywiście pod warstwą, gdzie stworzyliśmy światła, tak, żeby tutaj nam się te światło również odbiło na tych naszych wzorkach, tak jak tutaj widzicie. O, myślę, że tak będzie ok. Musimy zachować perspektywę, żeby dobrze wyginać naszą grafikę. Ona była akurat w wektorach, ja zmienię ją na resteryzuj warstwę i teraz mogę e, ułożyć perspektywę tej naszej grafiki. Chcę, żeby, bo będę umieszczał to na, na kolorze niebieskim, więc chcę, żeby całość miało kolor żółty.
Przenosimy naszą warstwę na łatę, którą chcemy ją wtopić, trzymamy Alt i wtapiamy i wtedy tylko i wyłącznie grafikę mamy w tym miejscu, w którym chcieliśmy. Tak? I możemy ją sobie po prostu powielić na przykład również na znacz i powiedzmy, że chcemy, aby nasze Nike czy nasze buty, które projektujemy, tak właśnie miały wyglądać. Na czarnym tle może słabo, że wyglądają, ja te czarne tło tutaj podrzuciłem, ale mogę jak najbardziej zmienić na gradient. Coś takiego, no i widzimy oczywiście, że są tutaj defekty, które jakby wyszły przy, przy wycinaniu tego buta, więc ja za chwilę to poprawię i zaraz będziemy mieli skończonego buta. Delikatnie oczyszczone, dodam jeszcze cień. Taki troszeczkę prowizoryczny. I to jest taki, można powiedzieć, efekt finalny. Jak najbardziej można by było dopracować, więcej czasu na tym spędzić i efekt byłby na pewno o wiele lepszy. To jest taka moja wizualizacja. Mam nadzieję, że przedstawiłem Wam chociaż po trochu, jak można zrobić mock-up własnego buta. Ta zasada tyczy się nie tylko butów, ale także koszulek, bluz, gdzie możecie zrobić zdjęcie i sami narzucać różne swoje efekty na ubrania czy rzeczy, które po prostu chcecie zrobić. Jeżeli będziecie chcieli potrenować na tym szablonie, to wrzucę P S D na naszego Discorda. Myślę, że w zakładce nowe odcinki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i będzie dla Was przydatny, dlatego jeżeli tak było, to zostawcie subskrypcję, ponieważ tak jak mówiłem, tutaj jest. Za niedługo y, będzie ten but spersonalizowany i żebyście nie przegapili następnego odcinka, warto wcisnąć dzwonek, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i zostawcie komentarz, czy na przykład byście chodzili w tych, na przykład byłoby noszone albo fuj, na przykład. No, nie każdemu musi się to podobać. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na Discord, na naszą grupę, na moje sociale, wszystko macie w opisie, dlatego zapraszam i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Na razie, trzymajcie się, cześć!